W piątek odbywają się zawody. Proszę o nich trochę opowiedzieć.
Tak, druga edycja biegu Backyard, nietypowego biegu, dopiero raczkującego w Polsce. Bieg polega na tym w skrócie, że wyznaczona jest pętla sześć kilometrów siedemset metrów. Zawodnicy zaczynają każdą pętlę o równej godzinie i mają w zależności od czasu pokonania pętli odpoczynek do następnej równej godziny, o której startuje następna pętla. I tak biegamy, aż zostanie jeden zawodnik po prostu najbardziej wytrzymały. Pozostali albo wycofają się, albo po prostu już nie będą kontynuowali. Zostaje jeden zawodnik, on zostaje zwycięzcą zawodów. Także zawody mogą potrwać od piątku do niedzieli. Przyjeżdża mistrz Polski z poprzedniego roku. No i około trzydzieści osób, trzydzieści osób z całej Polski. Myślę, że zawody potrwają około czterdziestu, między czterdzieści a pięćdziesiąt godzin, tak przewidujemy.
Gdzie możemy takie informacje o zawodach uzyskać?
Najważniejsze informacje są na stronie Backyardu Rospuda. Tam są wszystkie informacje dotyczące godziny startu, zapisów, lista zawodników startujących. No i oczywiście startu, informacja o godzinach startu, o... no chyba wszystko.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.